Cześć, ja jestem Divine, a to jest kolejna produkcja z cyklu starych klasyków. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam grę Kapitan Pazur. Nie wiem, czy ją kojarzy-, kojarzycie, ale
Musi być jakieś wyjście.
jest to gra, którą kupiłem w pewnym magazynie Cybermycha w dwa tysiące drugim roku. Gra została wydana w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Jak na swoje lata prezentuje się całkiem ładną grafiką. Nie ma jeszcze wsparcia Direct, więc nie wiem, czy podczas nagrywania czasem gra nam się nie zatnie, bo moje programy do nagrywania no niekoniecznie obsługują gry bez Directa.
Szczur lądowy!
Zobaczymy, jak to będzie. Także wracając do, do opisu gry. Gra polega na... Jesteśmy kapitanem. Jesteśmy kapitanem, piratem. O, właśnie tak. Gra polega na zbieraniu skarbów na mapach rozsianych po całej planszy, aby później uzyskać wysoki wynik końcowy. Wynik cząstkowy, który później jest wynikiem końcowym naszych ogólnych zmagań.
Nie mam całego dnia na łażenie w kółko.
Głównym założeniem gry jest zebranie dziewięciu części map, map, mapy, aby odkryć drogę do skarbu zwanego amuletem dziewięciu żyć. O ty mały kurwiku. Dobrze. Musimy pokonywać dane plansze, zbierając wszystkie dobra, które napotkamy i zabijając takie oto psiaki. Słuchajcie, jest to mój drugi gameplay. Troszeczkę bardziej już oswoiłem się z kamerą, ale dalej potrzebuję waszych opinii, waszych porad.
Nieźle, jak na razie.
Sterowanie w grze jest naprawdę intuicyjne. Ja nie grałem w tą grę kupę lat, naprawdę sporo. Miałem może dwanaście lat.
Słabeusz.
Jak to grałem, może mniej, no nie powiem wam nawet teraz, bo nie pamiętam. A włączyłem grę pierwszy raz i już pamiętam sterowanie. Więc to właśnie miałem do siebie klasyki. To jest jak jazda na rowerze.
Także jak widzicie, chodzimy po, plan-, po planszy, przepraszam. Zbieramy sobie skarby, zabijając po drodze te wszystkie psiaki. No i kula przebiła gościa na wylot, ale go nie zabiła. Ale nieważne. Znaleźliśmy sobie kolejną czarną flagę. Czarna flaga pozwala nam zapisać sobie save point. I jak uda nam się sfajlować, to od tego momentu będziemy grać dalej.
Szczur lądowy.
Brałem w tej chwili taką czerwoną myszkę, jest to typowy boost, który, no właśnie kurwa, którego Wam nie pokażę w tej chwili, ale pokażę go przy następnej okazji.
Przemyśl to.
Eliminacja psiaków przebiega dość, dość sprawnie. Podejrzewam, że ten boost był właśnie potrzebny do zebrania tamtej czaszki, która była na górze.
Szczur lądowy.
Także tak jak Wam mówię, taki boost, zebranie takiej myszki pozwala Wam skakać wyżej. Właśnie zebraliśmy myszkę. Jak widzicie, świecimy się, jest blink blink.
Kanalia.
Trochę swag. I skaczemy naprawdę wysoko. Boost nam się skończył. Nie powiedziałem Wam jeszcze najważniejszego. Zobaczcie, w grze mamy ataki wręcz, ataki mieczem, które są przypisane pod jednym klawiszem. Ale nie tylko. Możemy strzelać z pistoletu, możemy rzucać magię, tak zwany magiczny pazur, oraz rzucać dynamitem bądź go podkładać.
Wypchaj się. Magiczny pas.
Jak widzieliście, jebło. Kolejna flaga.
Oj, będzie ciężko.
Tutaj widzę jakieś przejście do skarbów. Życie mamy pełne, więc nie musimy go zbierać.
Mało brakowało.
I tak jak widzicie, tutaj jest koniec mapy. Zbierzmy sobie ten kawałeczek mapy. Tak, i odkrył nam się nowy, odkryła nam się, przepraszam, nowa lokacja. Jest to Las Złodziei. Coś w ten deseń.
I wyskakują nam statystyki z danego, z danego poziomu. Najebaliśmy ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy, więc to nie są żarty. Dobrze. W tej chwili ładuje nam się poziom drugi na blankach.
Muszę się stąd wyrwać.
Widzicie, poziomy są zróżnicowane. Będą lasy, nie lasy, blanki, także jak na skromną platformówkę jest rozbudowana. Te psiaki już są silniejsze, musimy je atakować dwa razy. Przetestujmy pistolet. Wystarczyła jedna kula. Bierzmy pierścionek. No to już będzie troszeczkę ciężej. Słuchajcie, jest godzina trzecia w nocy. Żona śpi. A ja nagrywam gameplaye. Jeżeli macie jakieś sugestie, propozycje dotyczące gier, jeżeli macie propozycje dotyczące starych pozycji, których ja nie mam wypisanych, które chcę zrealizować jako projekty, nie bójcie się pytać, opowiadać o nich w komentarzach. Jeżeli macie ochotę na współpracę, jakąś kooperację, również jestem skłonny do, do tego typu działań. Bardzo chętnie z Wami coś nagram. W tej chwili nas zabiło, ale mamy niedaleko zapisanego checkpointa. <clears throat> I kolejna flaga. Kolejna partia skarbów. Gra ma bardzo wiele elementów zręcznościowych, jak większość platformówek, ale ma również ten klimat, który, który wciąga, który naprawdę potrafi wciągnąć na, na kilka godzin. Możemy sobie podnieść tego oto typu beczkę i rzucić nią dalej przeciwnika. Słuchajcie, bo ja planowałem dość krótki gameplay tej gry.
Więc przejdziemy ten poziom i będziemy kończyć. Tak jak Wam mówię, jeżeli macie, macie jakieś sugestie, propozycje dotyczące gier, zabraliśmy w tej chwili ognisty miecz, który ma naprawdę pierdolnięcie.
Ognisty miecz. Oj, będzie ciężko.
Jak widzicie, ta kula ognia leci za wszystkim, co się rusza. Właśnie ognisty miecz nam się skończył. Wszystkie boosty, jakie zbierzemy, mamy ograniczenie czasowe na nich.
To jest wyzwanie.
Także warto sobie sprawdzać. Utopiliśmy się w smole. Warto sobie sprawdzać, zerkać, jeżeli będziecie mieli ochotę zagrać w tę grę. Warto sobie zerkać na pozostały czas boostów.
To jest wyzwanie.
Podnieśmy beczkę, rzucimy sobie rupiaka. Właśnie tak. Znowu się utopiliśmy. Także jeszcze raz gorąco zachęcam Was do komentowania. Jeżeli będziecie mieli ochotę zapodać jakiś tytuł, który bardzo chętnie byście zobaczyli, który jest ciężko dostępny i tak dalej. Bardzo Was proszę, dajcie mi znać o tym w komentarzu. Ja postaram się go załatwić. Popytam znajomych, którzy, którzy też grają. No, coś czuję, że, że nie przejdziemy do specjalnego etapu. Więc polecimy sobie dalej. Bierzmy resztę złota.
Szczur lądowy.
Także jak widzicie, no, jak na tak stare lata, gra naprawdę trzyma poziom. No jednak odkryliśmy ukryty obszar. Trzeba w niego wskoczyć. Zobaczcie, co się dzieje. Jest istne szaleństwo dla pirata. To by było istne szaleństwo, gdybym tego nie spierdolił. Słuchajcie, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, jeżeli wytrwaliście ze mną do końca. Jest to mój drugi gameplay, tak jak mówię, bardzo Was proszę o komentarze, o opinię, jak to wygląda, czy coś poprawić, czy cokolwiek. Bardzo proszę, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Pod spodem macie opis do, <clears throat> opis do naszej gry, przepraszam. I to by było na tyle z mojej strony. Czekajcie na kolejną produkcję.